Nie mogę zejść z wagi. Biegam, jeżdżę na rowerze, przestrzegam deficytu i przy wzroście 170 cm ważę 85 kg. Mam 41 lat. Nie mogę już schudnąć. Czy to normalne? Nie, nie jest to normalne. Oczywiście najpierw fajnie by było ocenić, jak wyglądasz, jaki masz procent tkanki tłuszczowej i czy masz dużo mięśni na sobie, no bo musimy pamiętać, że jednak mięśnie jako tkanka to jest coś znacznie gęstszego, bardziej zbitego w tej samej objętości względem tkanki tłuszczowej. Więc osoby, które ćwiczą siłowo regularnie, ważą znacznie więcej, a mimo to sylwetka wygląda dużo szczuplej i to jest też apel do pań. Panie często fiksują się na punkcie wagi, a tak naprawdę to nie jest istotne. Często kobieta ważąca przy tym samym wzroście, przy podobnym kośćcu kilka kilogramów więcej, mająca inną kompozycję ciała, będzie wyglądała znacznie szczuplej niż jej koleżanka, która jest lżejsza. No ale tutaj do kwestii samego deficytu kalorycznego. Duża część osób uważa, że jest w deficycie kalorycznym, a jednak w tym deficycie nie jest. Jeżeli nie mamy ogromnych problemów metabolicznych, nie mamy przykładowo insulinooporności, to jeżeli zejdziemy sobie do deficytu 200-300 kilokalorii, to waga powinna nam regularnie spadać. Oczywiście ona może się zatrzymać, to może być kwestia wody, może być kwestia stresu, kortyzol, masa rzeczy się może dziać, ale w dłuższym przebiegu czasowym ta waga musi schodzić. Jeżeli od 2, 3 miesiąca, tygodni czy tam miesiąca waga stoi cały czas, to znaczy, że coś jest na rzeczy i prawdopodobnie ten deficyt energetyczny, który generujemy z poziomu aktywności fizycznej lub z poziomu kalorii, które przyjmujemy, jest niewystarczający, no i trzeba zejść trochę niżej. Dlatego to jest bardzo często mit, który jest powielany w internecie, że wszyscy mogą jeść dużo względnie kalorii i jednocześnie schudnąć. Guzik prawda. Bardzo często są przypadki osób, które muszą jeść 1600, 1800 kilokalorii, mówimy o kobietach, i mężczyźni też często poniżej 2000, mimo że są aktywni i nie leżą cały dzień na kanapie. No ale w internecie już nie wypada takich rzeczy mówić, no bo ktoś pomyśli, że osoba, która to rozpisuje, to jest szarlatan, bo przecież wszyscy mogą mieć 3000 kilokalorii i jednocześnie być docięci, prawda?